Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku ze Scrap Mechanic. Co w dzisiejszym odcinku? A pokażę kilka przeróbek na mojej bazie, w mojej bazie. Długo odcinku nie było, bo czasu nie miałem nagrywać. Tutaj też na szybkości. Domek już częściowo jest zrobiony. Otwieramy drzwi. A tu co tu? O, tu trochę przesadziłem, ale tamto się to skoryguje. Pyk. Będę musiał trochę skorygować, bo balkonik tam sobie wymyślił, widzicie? Elegancko, żebym sobie tutaj wymyślił. O, tak się prezentuje mój taki domek, zamko, coś tam, coś tam, coś tam. Zapalimy światełko. Będzie jaśniej od razu. O, jak elegancko. Tutaj windy jak były, pokazywałem drzwi pancerne. O, elegancko. No szyby kiedyś pozakładam. Dobra, wchodzimy na górę. Tu mamy kolejne światełko, tu mamy w przyszłości łazienka. Tu mamy pokój. W razie co, tu mamy kartofle, jakby mnie strzelający kiedy zabił, będę co trzymał to do obrony. Tutaj taki pokój właśnie z balkonem, a tu będę musiał ten most po prostu przerobić, bo... Albo sobie dobudowałem dłuższy. Będę musiał przestawić parametry, ale to nic. Tu winda na górę. O, proszę. Jakie piękne widoki. Nie piękne widoki? Piękne widoki są. Wieża, jak patrzy się, zameczek. Na wodzie. Co? Może nikt mnie nie zabija, jak czerwony wpadnie, to i tak porozwala wszystko. Dobra. Schodzimy na dół. Przejdźmy się teraz tutaj. Co ja tutaj tworzę? Tworzę całe połączenie z murem. Z nudów buduję sobie takie, już przerobiłem, widzicie, że poprzesuwałem, porozbierałem. Tutaj taki mosteczek, taki przejściowy i tak dalej. Tu są fundamenty zaznaczone, jak to ma być. Tu już brama jest zrobiona. Nowa brama wyjazdowa. Jeszcze szyby pancerne mi brakuje, ale tam muszę składniki jakieś kupić. Jest zrobione. Tutaj już są guziki. O, elegancko się zamyka. No, zrobiłem na dwa, bo na jeden ciężko miała się otwierać. Tu na razie te piły są osobno podłączone, bo to jest tymczasowy mur, jak odłączyłem ten mur. Tutaj części piły jeszcze działa, a to tutaj aż o tyle się... O, tu muszę drzewo pozbierać. O tyle się powiększy całe, no aż dotąd będzie powiększone. Tak mi wychodzi, bo chcę trochę tej chyba zielonki też zabrać tutaj, tych, bo mi normalnie nic nie widzę. To powinienem jeszcze zrobić, ale tam tyle tam jeszcze. Poszerzyłem sobie teren.
Wyprostuję to, żeby to równo było. Tu trochę rozbiórki czeka mnie. Tutaj buduję z metalu. Nie wiem, czy to dobry pomysł jest. Później w środku jeszcze wstawię z cegieł. Z metalu to buduję. Taka ma być ściana, równo z tym będę taką ścianę budował. Z metalu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie wiem. Ale znowu metalu brakło, trzeba jechać znowu. Skałki, nie skałki, a tu no i tarczę tak porobiłem. Nie wiem, czy to dobry pomysł jest, żeby je tak wmurowywać, ale tak zrobiłem je, wysunąłem je trochę. Chyba powinno działać. Ale nie wiem. No co tu? No co? Nowy pojazd dobudowałem. A tam łódkę próbowałem też budować, ale o, myślałem, że już odpłynęła. Nie utonęła jeszcze, muszę silniki zwiększyć, bo coś mi nie pyka. O, taki pojazd do cięcia drzewa zbudowałem. Elegancio teraz jest. Elegancio. Pany. Garaż, o tu jeszcze betonu, muszę tu sporo tutaj, garaż już porobiony, naprawiany, teraz elegancko wygląda, nie tak przedtem. Paliwka też mam narobione trochę. Muszę przebudować, ja ten cały mur będę przebudowywał. Bo to jest słaby jeszcze, metal słaby, tak mi się zdaje. Mam gdzieś kawałek tego metalu? No ale wezmę kawałek. Trwałość to ma dwie kreski, a ten ma... A ten co robię ma ile trwałość? No, to jest falszy. Troszkę jest falszy, no sporo jest falszy i dlatego zdecydowałem, że to będą jako fundamenty, no żeby też nie za dużo tego wszystkiego zużywać. Na razie nic nie sieję, nie sadzę. Przebudowuję ten cały teren. No to się wybierzemy na skałki, może pojedziemy gdzieś. A jak już jesteście ze mną. Teraz mogę się lepiej trochę zmieścić przez tą bramę. No, bo ten pojazd będzie i tak przebudowany. Dobra, zgarnijmy to, co się świeci. Tu trochę drzew pousuwałem, bo to mnie chyba strasznie denerwuje. Dobra, to zgarniemy trochę. No i drzewa dużo potrzeba, i drzewa dużo. No ale to tam jest. O, co tam niby, patrz, na czary mary jakieś są. Coś mi tu wyskoczyło. Dobra, trochę wziąłem tego drzewa i jedziemy teraz na skałki.
Na skałki trochę porobimy skałek, ale jedziemy w dalsze rejony, bo tutaj mi się nie chce blisko, tam wykorzystamy składniki, później tu bliżej przyjedziemy. No tam mi się akurat tam kilka widziałem już kamieniołomów, jest jeszcze do stegowania, tak już tam pojechałem, to już to się zrobi. Ale ten pojazd będę musiał przebudować, wywęzić go, przebudować inaczej, bo mnie trochę denerwuje. No ale to już wkrótce pomyślimy, coś przerobimy. Poczekaj, ta nie przejechałem przejazdu, nie. Jeszcze kawałek. Chciałem tą łódkę zrobić, ale jakoś mi tam nie wyszło tak jak powinno, jak planowałem. Ale to posiedzę. Jak będę miał chwilę czasu, to może mi się uda coś zbudować. Dobra, gdzie my tutaj kamieniołomy mamy? Tu gdzieś widziałem. Gdzie te kamieniołomy są? Ostatnio tu były. O, jest kamieniołom. Dobra, zajdziemy od tamtej strony. Chyba za to drzewo zetniemy. O, tu kolejny jest. Dobra, to jedziemy tutaj. Od tej strony sobie zajedziemy. Jak już tutaj znaleźliśmy kamieniołom. Zakręcimy, zakręcimy, włączymy maszynę. Kamienia idzie dużo. Naprawdę. Dobra, zobaczymy, czy coś to tnie, czy nie tnie. Idzie powoli, idzie. A no niestety nudna robota. Ale już jest trochę lepiej, jak tam dwa masz świdry, o, aż tutaj łupią. Widzicie? No, elegancko już jest. No, jak dobrze ustaniesz i on pojazd sam nie jest na siłę wpychany, to on szybko to robi. O. Poustawiać elegancko go, ten będzie jechał, to zrobi robotę. Już jest lepiej niż pierwszy, jak wyszedł zrobiony, ale tam jeszcze będzie trzeba nad nim popracować, muszę trochę go zmienić. Przebudować go, zwęzić go po prostu, bo mi się zdaje, że on za szeroki jest. Dobra, wycofniemy, bo tutaj mi się coś narobiło. Dobra. Dobra, i my puścimy. Młota bierzemy i tu będziemy dalej tutaj resztę. Żeby szybciej to było, żeby nie było tak nudno. Zatrzymam, tam sobie będzie wiercił. Musimy tą górę trochę obalić, bo nie sięgnę wiertła tak jak bardzo. Dobra, trzeba trochę do przodu. No, jak pięknie idzie.
A zdaje się, że teraz jak będę metalu potrzebował, to metalu nie będę miał. No tak ostatnio zauważyłem. Jak nie potrzebowałem metalu, to bo tego za mało, to mi się góra przewróciła, dobra. Tutaj przejedźmy. O, zapalę może światło, będzie lepiej widać, bo tak trochę tak ciemno pod tymi drzewami. Rąb, rąb, rąb. To niecałe 100 godzin już przegrałem tutaj z Scrapika. Coś z tej strony nie chcę trochę go rąbać, widzę. To zajedziemy z drugiej strony, bo mnie coś ściąga na jedną oazę, teraz zawadzi. Może tutaj staniemy, bo on coś go ściąga, jakoś ta fizyka naprawdę jest tak. O, i teraz elegancko. Trzeba dobrze trafić po prostu i on o. No i to jest robota elegancka, nie? Porozbijam te większe, resztę młotem się dobije. Jest git, no. Tutaj coś mi ślizga trochę. Dużo mam jeszcze tych akumulatorów? Chyba dużo mam, ale nie widzę teraz. Dobra, przejdziemy tam dalej. Później jakoś sobie. O, coś mi tutaj przycięło trochę. Dobra, nic się nie stało. Musimy dobrze zajechać znowu, żeby go dali skarpę i skałę rozbijać. O, żebym teraz zajechał. Dobra. Tu se pnie, ja tutaj idę trochę porozbijać, bo mi coś przeszkadza. No, skał teraz będę miał dużo. No, a jak potrzeba metalu, to nie ma. A cóż, powoli tam. Tutaj tak do spalonego lasu muszę jechać po spalone węgielki drzewne, bo niestety skończyły mi się, tutaj tak nawet nie przetworzę. I tyle metalu już miałem czasem, ale jak zacząłem robić, przynajmniej właśnie skali, ten pojazd zacząłem robić, to metalu nagle poszło trochę sporo. A no cóż. Skałek tutaj cała mapa jest, to akurat nie zabraknie metalu. Jak nie, to roboty jeszcze będzie się rąbało, to z tego też dużo metalu później można zrobić. No. Dobra, pokażmy jak to jest. Jedźmy po czołgowemu. Ja tu nic robię, a my sobie tutaj pójdziemy, trochę popłyniemy.
Jak się dobrze ustawi te wiertła, to akurat elegancko wiercą, ale tutaj mi się pozapychało trochę i niestety więc mi się zawiesił. Dobra, zawiesił się. Dobra, skakujemy i dalej, nie wiem, dalej z tym koksem. Elegancie. Dobra, to resztę młotem rozbijemy, jeszcze to musimy trochę rozbić. I zbieramy ten towar. Dobra, resztę już młotem rozbijemy. Bo mi się tam już nie chce stać i wiercić, wolę sobie młotem trochę pomachać, krzesełko nabrać. Jest coraz fajniej, więcej już robię, więcej się dzieje. O, dostałem kawałkiem metalu. Ale nadal surowce trzeba zdobywać, trzeba zdobywać. Ale jak się nie mylę z tych drzew, to od razu tych nie można bez piły po prostu ich ściąć. Musi być piła. I wtedy już normalne drzewo bez przerabiania ci daje po prostu, no. Zarąbiście. A tak to nie musisz przerabiać tego z odzysku, to bo od razu ci takie ładne daje. Mówię elegancie, mówię, fajnie. Czemu by nie to? Dobra, zbieramy to, jedziemy do bazy. O, tu już jedno mi się zapełniło. Dobra, są dwa zapełnione. Po resztę wrócimy później, jak tu dojedziemy do tego, bo jakbym nie miał tego drzewa, to bym akurat... No, tu to kamieniołomy, trzeba zapamiętać, tu prosto droga jest. Dobra, ja się będę z wami żegnał, żeby wam więcej głowy nie zawracać. Szczegóły wam powiedziałem, co się dzieje. Czy będzie następny odcinek, to nie wiem, zależy, czy ja znajdę czas w ogóle na nagrywanie, bo teraz mam trochę roboty do zrobienia w domu, więc tyle czasu nie mam, a jeszcze do tego upały się zrobiły, to nie będzie mi się chciało zbytnio cokolwiek nagrywać, nawet jak się wróci z pracy, ale no dobra. Fajnie było, a jeszcze bym zapomniał. Dziękuję nowym przybytym subskrybentom, pozdrawiam ich serdecznie. Zamiast na początku dodać, to ja teraz na końcu dałem, zapomniałem. W następnym odcinku się postaram poprawić, jak ktoś obejrzy. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegna się z wami Lenuś. Na razie, cześć, pa!